Ladies and gentlemen, welcome to the main event. Let's get ready to rumble!
Y'all ready for this?
Cześć, witam Was Radosław Despero Grodowczyk. Znajdujemy się w Poznaniu. Będą tam organizowane turniej Electronic Sports World Cup, bo oni najlepszych spośród najlepszych, z całego świata tak naprawdę. W ten weekend są organizowane w naszym kraju kochanym, konkretnie w Poznaniu, jak już to wymieniłem. Znajdujemy się właśnie przed halą Międzynarodowych Targów Poznańskich. Są to dwie hale. Takie to naprawdę są sprawy organizacyjne, a drugie właśnie komputery i tak dalej, stanowiska komentatorskie. Cóż, stoimy teraz przed lewym wejściem do tej hali. Na prawym stoi nasz drugi reporter. Halo, halo, Grzegorz, czy mnie słyszysz?
Halo, halo Radku, no dziękuję za głos. Ja znajduję się tutaj po stronie lewego skrzydła, moi kochani. Jak widać, u mojego poprzednika pressing na drzwiach wyjściowych jest o wiele większy. Ja może pokrótce powiem, co tutaj się będzie działo na, moi kochani, pula nagród. Łącznie na 8 platformach ma przekroczyć ponad 100 tysięcy złotych, a zawodnicy z całej Polski zmierzą się na następujących platformach. Warcraft 3, oczywiście pojedynek elfów, orków, tym podobnych magicznych stworzeń, można powiedzieć w najpopularniejszą grę na świecie, czyli Counter-Strike 1.6. Oczywiście ta sama gra będzie w wykonaniu, można powiedzieć, płci pięknej. Otóż to, nie zabraknie też najnowszej wirtualnej kopanki Electronic Arts, czyli FIFA 08. Oprócz tego dla wszystkich fanów wyścigówek i oczywiście fanów Kubicy coś bardziej ekstremalnego, czyli Trackmania Nations Forever. To i wiele więcej właśnie za moimi plecami.
Spokojnie, wszystko okej, wszystko okej. Idziemy, idziemy, tylko się zgubiliśmy. Na szczęście spotkaliśmy tutaj podróżników, którzy nam wskazali drogę, więc mam nadzieję, że szybko trafimy, bo niedługo będą naprawdę wiele, wiele atrakcji jest w środku, a my nie możemy ich dla was kamerować. No mam nadzieję, że lada moment tam dotrzemy i zobaczymy.
Kochani, mieliśmy tutaj z moim kolegą małą zagwozdkę od czego w tej hali tutaj na ESWC zacząć. No i zaczęliśmy od rzeczy oczywistej. Oczywiście, jak sama nazwa wskazuje, e-sport to też również sport. No i zaczęliśmy od, można powiedzieć, mini stadionu, mini sektora dla kibiców, czyli to jest sektor widowiskowy, można powiedzieć, taka mała, mała trybuna areny e-sportowej. Co tu się będzie działo? Moi kochani, tutaj każdy fan może przyjść, usiąść sobie i spokojnie obejrzeć najważniejsze, pewnie już finałowe mecze na ESWC. To wszystko, dodam, będzie na dwóch wielkich telebimach, które znajdują się przede mną. Zaraz je wam pokażemy. No i to chyba tyle, jeśli chodzi o tą trybunę. Myślę, że tutaj jeszcze nie raz zajrzymy.
To jest z nami kto?
Piotrek. Piotrek.
A więc, Piotrku, co tutaj robisz?
A tak przyszedłem zobaczyć, byłem rok temu, byłem ciekaw, jak to wygląda w tym roku z organizacją. Rok temu było słabo. W tym roku myślę, że jest trochę lepiej. Mniej ludzi, co najważniejsze.
Słuchaj, miałeś coś przyjemność grać, czy tak po prostu przyszedłeś popatrzeć?
A chwileczkę grałem w Need for Speeda, czekam na GTA 4, chociaż ciężko się dopchać.
A słuchaj, podoba ci się ogólnie ta impreza, czy uważasz, że to jest dno?
Myślę, że dobry pomysł, chociaż moim zdaniem powinno być większe, więcej stoisk do gier z możliwością, bo jak widać, praktycznie każdy jest zajęty i ciężko jest gdziekolwiek zagrać.
Dobra, ja ci dziękuję bardzo za krótki wywiad. Chcesz kogoś pozdrowić?
Nie, dzięki.
Dobra, dzięki. Jesteśmy przy stanowisku CD Projekt. Po lewej coś z Intela, robi straszny kas, ale postaram się dla was coś powiedzieć. No CD Projekt jest to firma, która produkuje najnowsze gry komputerowe. Niedługo się przeniesiemy na ich stanowisko. Tam jest wiele już komputerów, gdzie będziemy mogli przetestować najnowsze gry, jakie oni wyprodukowali. Widzicie z tyłu nawet ich logo i tańczącą świnię, która produkowana jest przez jakiś laser zielony. No cóż, więc ja zapraszam do komputerów, a sam właśnie na nią czekam, bo będę z nią tańczył, tak idzie, idzie, będę z nią tańczył, tańczył. Chłopaki, odpowiedzcie mi kilka pytań do kamery. A więc przedstawcie się nam.
Krzysiu.
Adrian.
Co tutaj robicie, chłopaki?
Przyszliśmy pooglądać sobie, jak grają.
A sami nie próbowaliście grać?
Próbowaliśmy, graliśmy w Quake'a, Counter-Strike'a i teraz tutaj.
A słuchajcie, co chciałem was spytać, byliście już kiedykolwiek na takich imprezach, czy to pierwszy raz?
To już trzeci raz jesteśmy. Przedtem byliśmy jeszcze dwa razy na PGA.
A jak wam się podobają takie imprezy?
No spoko, bardzo fajnie jest.
Dobra.
Atmosfera.
Dziękuję wam bardzo, dzięki.
Futbol, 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 przeżyjmy to jeszcze raz.
Moi kochani, ESWC cały czas trwa. My teraz można powiedzieć, że wyszliśmy na króciutką przerwę przejściem po, można powiedzieć, po Międzynarodowych Targach Poznańskich i tutaj natknęliśmy się na bardzo ciekawe boisko. Moi kochani, a to wszystko, czemu my tu jesteśmy? Może tak.
Powiem Państwu, że już jutro odbędzie się turniej FIFA 08. I dość ciekawym, można powiedzieć, sposobem na przytrenowanie taktyk, zagrywek jest właśnie gra na takim oto boisku z taką to oto piłką. Jak widać, niektórzy zawodnicy trenują. Jest to, myślę, bardzo fajna, fajna dyscyplina, wielka piłka. Można się zrelaksować. Czy taki trening pomoże komuś wygrać turniej? Tego nie wiem, ale na pewno relaksuje i jest dość oryginalny. To dlatego właśnie tutaj to wszystko organizuje oczywiście Hyundai, oczywiście oprócz targów gier komputerowych mamy również inne samochodowe, muzyczne, taneczne. Tutaj w międzynarodowych targach poznańskich dzieje się bardzo, bardzo dużo. Tak więc